Dzisiaj jedziemy do Pichcińska z Nektarem i Taronem. Będzie wymiana pieców. Są dwa piece. A tutaj wszystko przygotowane. No, chłopaki już są. Są. Maszyny zagróżone i jedziemy z Bogiem. Do zobaczenia w Pichcińsku. Tradycyjny przystanek w końcu asfaltu na kawę. Świetny prezent dostałem. Taki masażor, masażor. Wymasował mnie tak, że się w głowie nie mieści. I cały czas różne programy sobie włączam. Świetna rzecz. No a teraz kawka. Troszeczkę popadało, pokropiło, ale jest super pogoda. Pozdrowionka z tego. Jadę sobie tajgą, bardzo romantycznie. Mam włączony reżim wertepy, czyli jakoś tam się to nazywa multisend, ale ogólnie fajnie to działa, fajnie to działa, muszę przyznać. Mówiłem sobie różaniec. No i taka miła, miła dzisiaj pogoda, sympatyczna. Można się pomodlić, posłuchać i tak się fajnie jedzie. Tajga piękna. Jadę sobie tajgą, bardzo romantycznie. Mam włączony reżim wertepy, czyli jakoś tam się to nazywa multisend, ale ogólnie fajnie to działa, fajnie to działa, muszę przyznać. Mówiłem sobie różaniec.
No i taka miła, miła dzisiaj pogoda, sympatyczna. Można się pomodlić, posłuchać i tak się fajnie jedzie. Tajga piękna. Takim sposobem dokładnie po trzech godzinach jazdy dotarłem do Pychcińska. Pychcińsk. Pychcińsk wita. Pychcińsk wita. O, jest, jest, Pichcińsk. Ukryta tabliczka, ale jest. Domek stoi, garaż stoi, ale trawa trochę urosła. Coś kosiarki nie działały. Widzę za bardzo. Ciekawe. Godzina dwunasta osiemnaście, a Ormian jeszcze nie ma. Ale za to zdążyłem już ogarnąć co nieco. No to jak to po zimie. O, tutaj na tydzień sprzątania, ale tyle co się udało, to się udało. Już jestem cały mokry, czapeczka cała mokra. Najważniejsze, że woda świetnie pracuje, zimniuteńka, siedemnaście metrów, skwarzyna. Jest czyściuteńka wodziczka. Już leci czyściuteńka. Gdzie ona jest? Super. To będą wymieniać.
Napełnia się prysznic mhm, górą, żeby można się było wykąpać.
Пылесоса нету, да, у нас?
Jest?
Есть?
Конечно.
О, вообще, <laughs> прекрасно.
Так, смотри, смотри, ты что будешь делать?
Еще лучше.
Сначала эту точно вставляешь, да?
Wziąłem swoje ulubione narzędzie pracy, czyli karcher. No bo samochodzik musi być zawsze czysty. Nie ma innej opcji. Taka czyściocha. Świetnie pracuje ten karcher. Czyściutki samochodzik zamykamy w garażu. I idziemy dalej karczerować. Karczerowanie idzie nieźle. Dotarłem dotąd.
Вроде баню я отдельно не, не выключил.
Będzie obiadek. Takie kurczaczki będą.
Пару?
Z ziemniaczkami. A chłopcy robią, pracują dalej.
Все выключено. Это тоже надо обрезать, покоротить. Все провести вот отсюда. Все не подходит.
Ура! Хитар снял вот этот новейший, новейший котел, который столько здесь проблем нам принес. А поставить старенький наш, но за, зато простой. Chłopcy to są po prostu czarodzieje. I okazało się, że nie trzeba wymieniać pieca. Zobaczcie, ile to było do roboty. Wszystko trzeba by było tą cegłę całą walić, rozbierać to wszystko. Tam się okazało, że jedna dziurka tylko była, więc stolik zespawał i wsio. I chłopaki zamontowali. Ekstra.
Tak się pięknie zarumieniły. Na jednej patelni, a na tej kiepsko, bo to jest zła patelnia.
Сказала, что
И вот это Мхитар вообще не хочет отдать. Сам работает, сам все делает.
Посуду моет.
Посуду моет.
И хорошо кушает.
<laughs>
Кто хорошо кушает, тот и работает, да?
Да.
Нормально.
Слава Богу, не надо менять печку. Все заварили там одну дырочку. Nie trzeba zmieniać pieca. Zespawał dyreczkę tolik i wsio. I gotowo. Teraz, zaraz będę palił banię. Odpał bani. Próba generalna bani. Zobaczymy, co to będzie. Stara, nowa pieczka wisi. Telefon odbiera tylko w samochodzie. W tym właśnie miejscu. Więc Taro musi <laughs> siedzieć i gadać. Podłożyłem do bani drugi raz. Ale po prostu rewel... Jo! Oho! Ile mamy? sześćdziesiąt. Ale gorąco. Bania. O, gorąca woda. Bania się nagrzała. Ile tu mamy?
Idealnie, siedemdziesiąt. No to do bani. Nie ma jak to po bani, ale człowiek zasłużył cały dzień pracy. Jest coś rewelacyjnego. A tutaj proszę zobaczyć, co za oknem. Taka mgła się podnosi. Bania to jest mistrzostwo świata. Niesamowite, jak słychać, słychać cykady. Czasami przyleci jakiś trzmiel. Zaszczeka jakiś pies. To jest właśnie Pichtińsk. Niesamowite. Słuchać ten koni. No i ta mgła. Opadły mgły, świat ze snu się budzi. Ale to rano. Rano też tak wygląda. To jakaś chora owieczka u mnie jest. Biedna. A no, na nóżkę. Się mnie boi. Dobranoc. Wschód słońca. W Pichtińsku. Dzień piękny, cudowny. A ja sobie śniadam o godzinie dwunastej czterdzieści. Moja wędlinka, jak ona pachnie. Mmm, smakiem. No i herbatka. Szczęść Boże.